My mamy na chwilę obecną wśród młodych artystów, bym powiedział, w postaci, dla mnie zawsze pierwszy przykład, który mi wpada do głowy, to jest właśnie Young Igi. No mamy, kurwa, typa na poziomie, kurwa, Lil Durka w Polsce, wiesz, o co chodzi, też jak chodzi o modę i wszystko, oczywiście zawsze każdy w ramach swoich zarobków i tak dalej, tak, bo gdybyśmy mogli, to też byśmy, kurwa, codziennie, kurwa, szli do Iceboxa czy cokolwiek, wiesz, ale na dobrą sprawę to w Polsce to się mega wszystko rozwinęło, tak?
Tak.
Czy to jakiś Kizo, co, kurwa, rap uliczny w swoim wydaniu jakby też jeszcze parę leveli do przodu popchnął, tak? Czy to jestem fanem ja osobiście tej muzyki, czy nie, to nie ma żadnego znaczenia, no, chociaż niektóre kawałki też mi się podobają, czy artyści, że to już idzie, kurwa, w takim kierunku, że na dobrą sprawę wydaje mi się, że na przykład ta, jak się nazywał ten, Różowa Pantera ten numer się nazywał?
To jest Szpaku.
Tak?
Tak, tak, to było schod...
I to według mnie, tak, Hot 16, według mnie to był najlepszy challenge, wiesz, i uważam, że to było pierwszy raz, że zobaczyłem na łyso ogolonych, kurwa, chłopaczków, kurwa, z bloku, którzy na takim trapie, kurwa, tak napierdalali i też te, kurwa, wiesz, jaką energię on w głosie miał i tak dalej, to według mnie to po prostu było mistrzostwo świata.
No.
I to był pierwszy raz, że zobaczyłem polski osiedlowy, uliczny rap w takim wydaniu i to już był w ten moment, gdzie ja zauważyłem, okej, jednak wszystko poszło trochę do przodu, wiesz, to już jednak nie jestem sam, że ja próbuję propagować jakby ten nowy rap i tak dalej i mi się wydaje, że Polska nadążyła już w międzyczasie, że jak ja teraz na przykład czasem gadam z jakimiś Niemcami prywatnie, to ja już jestem tego zdania, że szczerze mówiąc, że w Polsce mamy na chwilę obecną prawie ciekawszych artystów, tych, co teraz, tych nowych, co teraz wychodzą, w porównaniu do Niemiec, bo w Niemczech było zawsze tak, że jest bardzo duży aparat za tym, jest bardzo duży biznes za tym, ale jak chodzi o kreatywność i tak dalej, to wiesz, są plagiaty, plagiatów, plagiatów na dobrą sprawę, nie?